Ok, mamy tutaj silnik 253fmm. Problem jest, tak jak wspominałem gdzieś tam we wcześniejszym filmie, z czujnikiem biegów, a mianowicie po włączeniu zapłonu, który chyba jest włączony, pokazuje światła, nie pokazuje rezerwy, ale nie wiem, czy on miał pokazywać rezerwę, i na pewno nie pokazuje biegów, co jak było widać na filmach jest dosyć męczące, bo muszę się zatrzymywać i potem szukać neutrala. Spróbuję się tym zająć. Myślałem pierwotnie, że problem jest tutaj pod tym deklem, bo w momencie usuwania wycieku okazało się, że czujnik od biegów jest po prostu wypięty, jest wyciągnięty i wisi sobie luźno. Wbiłem go z powrotem na miejsce, więc problemem może być gdzieś przerwa tutaj lub problem na instalacji gdzieś dalej. Tutaj są jakieś wolno wiszące kostki pod spodem. Zaraz postaram się to sprawdzić. Mam nadzieję, że ten czujnik biegów wróci, bo ułatwiłoby to jazdę. To jest jedna z takich niewielkich usterek, które są do zrobienia. Myślę, że jakoś uda mi się sobie z tym poradzić i będzie można kombinować co dalej, a mianowicie przywrócić mu hamulce należyte i zobaczyć, co z tym sprzęgłem. Chciałem zacząć od najbardziej prozaicznych rzeczy, a mianowicie zobaczyć, czy podświetlenie tego nie jest uszkodzone. No i co się okazało? Odkręciłem ten plastik tutaj i pod spodem wygląda to w ten sposób, tak? Czyli mamy dwa przewody, i które idą tutaj do wyświetlacza biegów i okazuje się, że niestety nie idą nigdzie dalej. Także nie ma też czujnika z tego co widzę. Nie dziwię się, że rezerwa się nie świeci, skoro nie ma w ogóle żarówki tutaj. No cóż, przekonamy się, będziemy kombinować. Zobaczę, czy mi się uda coś z tym zrobić. Muszę poszukać po prostu, dokąd te przewody miały iść. Ok, pod jeden z tamtych przewodów podłączyłem bezpośrednio prąd z akumulatora i zdarzył się cud, a mianowicie podświetlenie wróciło. Nie oznacza to jeszcze jednak tego, że będzie wskazywał poprawnie biegi, ale jest to zawsze jakiś mały sukces. Zobaczymy, co uda się zrobić z tego dalej. Trzeba znaleźć po prostu, dokąd te przewody powinny iść. I mam nadzieję, że odzyskam wiedzę na temat tego, na jakim biegu jeżdżę. Ok, dorobiłem przewód, żeby kolorystycznie się nie pomieszać. Spróbowałem po prostu dobrać takie przewody, żeby nie zrobiło to zamieszania. I na dole znalazłem dwie kostki wypięte na dwa przewody. Pierwsza to jest ta, która jest tutaj. I druga to jest ta. I tą już tutaj wpiąłem. Dorobiłem sobie taką końcóweczkę. Taki konektorek i zobaczymy, czy to coś daje, czy w ogóle jest tutaj prąd. Ok, mamy prąd. Kwestia jest tylko, czy będziemy mieli wyświetlane biegi. Zaraz to sprawdzę. No i niestety porażka. Najprawdopodobniej jest uszkodzony czujnik zmiany, czujnik położenia biegów. Nie bez powodu pewnie był wypięty z tego gniazda. Nie mam zamiaru w tej chwili tego rozbierać, bo nie po to uszczelniłem ten silnik, żeby w tej chwili go rozgrzebywać na nowo. Wiem, jak wygląda ten czujnik. Będę go musiał po prostu zamówić i tyle. Nie każdą wojnę można wygrać niestety, zwłaszcza bez części.